To samo takie doświadczenie życia w ogóle jest bardzo moim zdaniem ważne.
Jest zajebiste, jak ktoś się boi żyć, wiesz, i doświadczać, i ryzykować.
Bo tam jak ktoś...
Oczywiście można przejść przez życie jedząc chleb z Biedronki cały czas, tak? I to też będzie życie na miarę twojego postrzegania, twoich umiejętności, twojego zaufania do świata.
Ograniczeń i przekonań, o które też chcę zapytać, nie?
No.
Bo to są rzeczy, które ludzi blokują.
Tak. Co przekonania są jednym z trzech najwyższych, większych killerów ever w ogóle, wiesz.
Bo to jest na przykład coś, co dotyczy autentyczności, tak?
Mhm.
Czyli to na przykład w oparciu o to, dlaczego ludzie nie są autentyczni?
Mhm. Ludzie biorą, ja nie wiem, co zrobiła z nami kultura albo środowisko. Zobacz, przeglądasz Instagrama, nie? I widzisz 50 młodych lasek i one są w jakimś tam procesie. Zobacz, że żadna z nich nie jest prawdziwa. Każda jest w jakiś tam sposób zrobiona, żeby widz powiedział, kurde, ale fajna laska, nie?
Dostać uznania.
Tak, to chodzi o uznanie, chodzi o podziw. Ludzie lubią być podziwiani.